Siemano, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Karmiel. Słuchajcie, gramy od nowe odrodzenie. Mam nadzieję, że to będzie dobra gra. Zapraszam do oglądania. Dobra, ja nie jestem koło was. Shit. Gościu, padaj na glebę, cholera. Muszę gdzieś coś tu znaleźć. Cokolwiek. Kurde, chociażby jakąś uzikę. Kurde, naprawdę nic nie ma? O, shit. Dobra, jest. Mamy coś. Najlepszą obroną jest atak. Ktoś tu drepta, ktoś tu drepta, no. Ktoś mi tutaj wydreptał teraz. Słyszałem. Pajacyki. Ja muszę do swojego teamu gdzieś się zaspieszyć tutaj bliżej. O Jezus, jak blisko. Już się zdygałem. Tak jest. Jeden leży. Widzę mojego. Dobra, trzymam się go blisko. Pierdzielić to. Kupię siła. Jak kogoś widzicie, kurczę, zgłaszajcie. Ktoś tu leci. Ktoś tu właśnie wylądował. Ostrożnie. Jesus Christ, ziomek. Ups, ups, rzeźnia. Rzeźnia. Really, nigga? Jak on nas nie widział? Co? Kurde, gościu. Rozejrzyj się, zanim wyjdziesz. Shit. Chłopaki, trzymajcie się bliżej mnie. O, fuck, jeszcze mi się ammo skończyło. Fuck. Zdążę. Siemanko. Szybki kewik. Mam pięć. Cholera jasna, nie mam amunicji. Wow. To jest to. Na glebę. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Zabieramy kewi, jakieś ammo. Ktoś ma coś dla mnie? Nic, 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 nic nie ma? Jezus, nie, please, please, uh, please. Chłopaki, trzymajmy się razem. Holy shit. O Jezus. Respcie się szybko i do mnie. Fuck, ale oberwałem. Ale oberwałem strzałmana, nie? Żeby tylko tu nie wlazł. Wlazł. Aj, no właśnie. Cholika. Dobra, ale widziałem, jeszcze jeden stoi. trzydzieści sekund. Cholera jasna, no nic. Dobra, próbujemy jeszcze raz.
Dobra, ziomeczki, znaczcie od razu cokolwiek. Ja polecam cholipka trzymać się na razie poza strefą, ale to już jak chcecie. I to tam się ryba. Lecę za wami. Kto pierwszy lepszy? Nie zabierajcie mi wszystkiego, please. O, to dla mnie. Idealne, cholipka. Idealne. Tu widzę, mamy prograczy. Ktoś tu już wybiegał? Ktoś tu wybiegał? What the fuck, mate? Ktoś tam biegł? Wydawało mi się, to był znak. Ziomuś, czemu tu uciekasz sam? Jesus Christ, normalnie. Gościu! Ja cię próbuję dupę osłaniać, a ty uciekasz. Uważajcie, chłopaki. Słyszałem tu... A, to Michael, dobra. Jezu, jak oni biegają jak wariaci, nie? Dosłownie jak wariaci. Nie wiem, gdzie mam ich szukać. Ziomki! Chill! Tam ktoś wcześniej lądował, chłopaki. Jeszcze B S P. Tam koło naszego ziomka ktoś jest. Cholera. A on sam, nie? Idę mu pomóc. Już się o niego martwię. O! O cholera. Morono. Padł. Cholera, ale poszły mi strzału. Ty, tam się chyba biją wszyscy w sumie, nie? Wrogowie w sektorze, szybko! Mam mało ammo. Biorę to. O Jezus! Nie! Biegnij troszeczkę, proszę, biegnij troszeczkę szybciej. O Boże, drogi. Co to się stanęło tutaj? Moja ulubiona, ale niestety za ciężka. Osłaniajcie mi dupsko teraz. Pakuję Kevi. Holender jasny. A jest, tam jest, jest, jest. Nie nawieje. Chyba że. No nie! Wszystkie ziomki padły. On tam padł. Ekstra. Padliśmy wszyscy? Mam rację? Tak. O Boże, dobra. Próbuję ostatni raz. Próbuję jeszcze raz. Jeszcze jeden. Ostatni. Szybciej, ziomeczki. Bum. Szybko. Co dla... Ja pierwszy. Ja, ja, good. Ale mnie wystraszył. Ale mnie gościu wystraszył, nie? Holy shit. Co my tu mamy? O, dużo lepsze. Tak, na razie się uzbrajamy szybko. A, tam ktoś jest jednak. Też pobiegli do strefy. Szybko, ziomeczki, szybko, szybko, szybko lecimy. To jest dobre. Kurde, ziomek. <laughs> Ale się wystraszył. Wow, shit.
Gazówkę mi tu rzucili. Jesus. Jesus, no.
Cel wydaje się być wrogo nastawiony.
Koniec ammo! <laughs> Jesus! For real? No nie, no nie, no po prostu nie wiesz. <laughs> Jak zwykle. Jeszcze dobiję ziomek, tak. O, Jesus. Oh my gosh. Um, dobra, tam. Ej, no dajcie jeszcze wylądować chociaż, no. Zwariowaliście do reszty. Boom. Woo. Kurde, może być. Cokolwiek. Teraz? czternaście strzałów, oh fuck. No i no nie, no jeszcze nawet się nie schowałem, nie? Tu nie ma nikogo, tu nie ma, już po mnie. Chłopaki, dawaj to cokolwiek. Eee. Git, jakie fajne, jeszcze go nie strzelałem. Dobra, chłopaki, skołujcie mi coś automatycznego. Może tu jeszcze nikogo nie było? Słyszę skrzynkę, ale nie wiem gdzie. Trochę się cykam. Standardowo zresztą. Czy ktoś tutaj? O, fuka. Come on. Come on, baby. W miarę w pobliżu. Wow, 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 skąd to, skąd to, skąd? Patrzcie. Chowaj się, chowaj się, chowaj się. O Jezus. A nas też nie trafili. O Boże. Naprawdę. Aż tak oberwaliśmy. O Jesus. Skąd? Boksy na maksa. A stąd wycofuję się, nie. Powariowałem się do reszty. Jak ja mam z nimi walczyć? Jak ja mam z nimi walczyć? Coś ty. Dobra, trzydzieści strzałów. Last but not least. Snobby. Ktoś mi tu biega, nie? O Jezu, jaka snajperka! Ja mam teraz dwie snajperki. Zwariowałem. Holy sh... Jezusie, ale od... odwalił mi do reszty, nie? Gdzie są moje ziomeczki? Znowu. Blisko mnie, dobra, są blisko mnie. Chłopaki! Pieprz tą snajpę. A może nie pieprzyć tej snajpy? Może faktycznie wezmę? Ojoj! Dobry strzał, ale niecelny. I nawiał. Osłaniajcie mi ziomka. O Jezus. O Jezusie! Jesus, ale dostałem. Benjamin, ratuj go tam. Jesus Christ, normalnie chłopaki, chowajcie się troszkę, chowajcie się troszeczkę, nie? Czemu mi to zamknął, bym go widział? A jeszcze koło okna, Jesus Christ. Powariowałem. Dawaj, Benji.
Łapcie granata. Oj, pizło, ale nikomu krzywdy nie zrobiło. <laughs> Ja jeszcze nikogo nie zabiłem tutaj, nie? O Jezus! Please don't. To jest mój? Jesus, czemu ja nie widziałem jego znacznika, nie?
Jesteś w pierwszej dziesiątce.
Jestem w pierwszej dziesiątce. Wow. W pierwszej dziesiątce jeszcze nikogo nie zabijając, nie? Holy shit. E! Gościa mi zdjęli. Proszę się nie wychylać. Please. Chłopaki, strefa, nie? dziesięć sekund i trzeba biec. Fucking shit. Dobra, dostałem to. Może będzie mało strzałów, ale... Ale będzie cokolwiek. Szybciej, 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 szybciej. Holy shit! Fuck! A myślałem, że zaskoczę. O Boże, zero killów, nie? <laughs> Tragedia. Nic, ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym materiale. Siemano!